Szanowni Państwo, serdecznie witam. Parlamentarny Zespół Tradycji i Pamięci Żołnierzy Wyklętych zebrał się w dniu dzisiejszym, bo skłaniają nas ku temu ostatnie wydarzenia, jakie dzieją się wokół zarówno ekshumacji, jak i badań, poszukiwań szczątków żołnierzy wyklętych. Szczególnie ostatnie wydarzenie, jakim była interwencja prokuratury, interwencja policji na cmentarzu przy ulicy Wałbrzyskiej, czyli zablokowanie prac ekipy profesora Szwagrzyka. To są wydarzenia niezwykle bulwersujące. Dzisiaj na zebraniu zespołu, gdzie przybyli zarówno parlamentarzyści, członkowie tego zespołu, ale też i wielu żołnierzy wyklętych, weteranów, ich rodzin, osób, które są zaangażowane w proces zarówno poszukiwań, ekshumacji, które są zaangażowane w proces utrwalania tradycji, utrwalania ich historii. I od tych wszystkich osób słyszeliśmy głosy oburzenia. Słyszeliśmy głosy oburzenia i zapytania, co tak naprawdę się dzieje. Muszę też powiedzieć, że to nie jest tylko sprawa interwencji prokuratury na cmentarzu przy ulicy Wałbrzyskiej. To jest szereg innych wydarzeń. Oto dowiadujemy się, szanowni państwo, że tak naprawdę w tej chwili prace identyfikacyjne zostały kompletnie wstrzymane. Czemu? No po prostu na przykład brakuje na to pieniędzy. Dowiadujemy się, że swego czasu uchwalona poprawka budżetowa, która skierowywała bodajże 2 miliony złotych właśnie na te badania, kompletnie została niewdrożona w życie. To znaczy, że te pieniądze zostały zablokowane i nie zostały w tej chwili, a mamy w końcu już koniec lipca, nie zostały przeznaczone na teże prace. Dowiadujemy się, szanowni państwo, i to chyba wszyscy powinni sobie powiedzieć, że tak naprawdę nie ma już szans, aby w tym roku powstał Panteon. Ja przypominam, że znowu, że jesteśmy na przedpolu sierpnia i każdy, kto mówił, że we wrześniu, czy może w październiku nawet, tak, ten Panteon na Łączce Powązkowskiej powstanie, no to musi się zastanowić, a niby w jaki sposób. Dowiadujemy się, szanowni państwo, że na Łączce, na terenie Łączki, na terenie Powązek, tam gdzie ten Panteon ma powstać, kontynuowane są nowe, świeże pochówki. Wobec tego pytanie, w jaki sposób ten Panteon ma tam powstać, w jaki sposób rodziny tych umarłych, którzy są w tej chwili tam chowani, mają się potem zgodzić na ich ponowną ekshumację. Wobec tych wszystkich faktów, tak, które skłaniają nas ku podjęciu takiej opinii, że źle się dzieje, jeśli chodzi o sprawy żołnierzy wyklętych, źle się dzieje, jeśli chodzi o ekshumację, źle się dzieje, jeśli w ogóle chodzi o jakieś wewnętrzne stosunki w Instytucie Pamięci Narodowej. Zajmowaliśmy się tym tematem i powiem tak, Parlamentarny Zespół Tradycji i Pamięci Żołnierzy Wyklętych przede wszystkim powziął dzisiaj jednoznaczne stanowisko wyrażające podziękowanie dla pana profesora Szwagrzyka, dla jego ekipy, za wszystkie prace ekshumacyjne, za wszystkie prace badawcze, poszukiwawcze, które zostały do tej pory wykonane. W tym stanowisku także wzywamy wszystkie odpowiedzialne osoby, ale też i instytucje do udzielenia wszelkiej możliwej pomocy w celu prowadzenia dalszych działań. Kolejnym stanowiskiem był, czy też jest list do pana Łukasza Kamińskiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Pozwolę go sobie odczytać. W tym piśmie są chyba skondensowane wszystkie albo większość problemów, które dzisiaj były omawiane. Szanowny panie prezesie, od dłuższego czasu działania wokół poszukiwań i ekshumacji ofiar budzą wielkie zaniepokojenie i stwarzają wrażenie podejmowania prób ich ograniczenia i utrącenia. Mnożone są ciała nadzorcze i obietnice, brak jest natomiast konkretnych kroków, które posuwałyby tę sprawę naprzód. Mało tego, dochodzi do incydentów, których nie można traktować inaczej niż w kategoriach stwarzania przeszkód mających całkowicie zablokować ten proces. Nie tylko proces poszukiwań i identyfikacji, ale też godnego upamiętnienia ofiary żołnierzy wyklętych. Wobec akcji prokuratury, która de facto przerwała prace ekshumacyjne i badawcze prowadzone przez zespół kierowany przez Krzysztofa Szwagrzyka, prosimy o odpowiedź na następujące pytania. Po pierwsze, jak obecnie wygląda realizacja projektu Poszukiwanie nieznanych miejsc pochówku ofiar terroru komunistycznego 1944-1956? Po drugie, kto obecnie odpowiada za realizację tego projektu? Rada Projektu, pełnomocnik prezesa IPN do spraw poszukiwań Krzysztof Szwagrzyk, czy też prokuratorzy IPN? Po trzecie, kto bezpośrednio odpowiada za interwencję prokuratury w czasie prac na cmentarzu przy ulicy Wałbrzyskiej? Jak wyglądał proces decyzyjny w tej sprawie? Po czwarte, czy wobec wydarzeń na cmentarzu przy ulicy Wałbrzyskiej należy się spodziewać podobnych interwencji przy takich pracach badawczo-ekshumacyjnych w innych miejscach?
Po piąte, jak przebiega proces identyfikacji dotychczas odnalezionych szczątków? Ile ofiar zostało zidentyfikowanych od czasu ostatniego komunikatu z marca tego roku? Czy prawdą jest, że identyfikacja nie jest kontynuowana? Jeśli tak, dlaczego tak się dzieje? Po szóste, czy prawdą jest, że pieniądze, które w wyniku poprawki budżetowej wprowadzonej przez Sejm miały być przeznaczone na finansowanie projektu identyfikacji ofiar, nie zostały do tej pory uruchomione? Jeśli tak, to z jakiego powodu? Jakie działania podjęto, aby zmienić ten stan rzeczy? Punkt siódmy. Kiedy rozpocznie się tak zwany trzeci etap prac na Łączce? Jakie prace w związku z tym wykonano? Na jakim etapie znajdują się przygotowania? Pytanie ósme. Dla wszystkich jest już chyba jasne, że wbrew zapowiedziom i obietnicom nie zostanie wybudowany Panteon, ani też nie odbędą się pogrzeby żołnierzy wyklętych. Kto odpowiada za ten stan? Jakie prace zostały wykonane od czasu pierwszych komunikatów i zapowiedzi? Na jakim etapie znajdują się przygotowania? Jak wygląda kontakt z rodzinami zidentyfikowanych ofiar? Pytanie dziewiąte. Na miejscu, gdzie miałby być zbudowany Panteon, nadal prowadzone są nowe pochówki. Czy ktokolwiek podjął rozmowy z osobami zarządzającymi cmentarzem? I pytanie ostatnie. Jak należy rozumieć skandaliczną wypowiedź pana Friszke, członka kolegium IPN, który nazwał poszukiwania prowadzone na cmentarzu przy ulicy Wałbrzyskiej jakimiś wykopkami? Czy jest to stałe stanowisko, jakie prezentuje w czasie prac kolegium pan Friszke, czy jest to oficjalne stanowisko Instytutu Pamięci Narodowej? Szanowny panie prezesie, przedstawione powyżej pytania obejmują szeroki zakres tematyczny i kompetencyjny, związany nie tylko z działaniami Instytutu Pamięci Narodowej. Będziemy wdzięczni, jeśli skieruje je pan w naszym imieniu do osób odpowiedzialnych wedle ich kompetencji. Szanowni Państwo, dodam też, że zamierzeniem Parlamentarnego Zespołu Tradycji i Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest, aby w miarę szybko, zapewne zaraz po przerwie wakacyjnej, zaprosić na nasze posiedzenie właśnie pana Łukasza Kamińskiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, ale też i wszystkich członków Rady do Spraw Poszukiwań i Identyfikacji, aby także tutaj na miejscu można było z nimi porozmawiać na te bardzo gorące, a zarazem nie ukrywam, że bardzo bulwersujące nas tematy. Proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, oczywiście na dzisiejszym posiedzeniu dyskutowaliśmy również o polityce państwa, o polityce rządu pana premiera Donalda Tuska. Te wszystkie rzeczy nie są przypadkowe. Jest wielkie pytanie i to dzisiaj było wyrażone w bardzo wielu wystąpieniach żołnierzy wyklętych czy rodzin żołnierzy wyklętych. Jest wielkie pytanie o politykę historyczną państwa polskiego. Zbyt dużo już jest haniebnych, skandalicznych decyzji w ostatnich dniach. To, co się dzieje w IPN-ie, to wysłanie policji po te trumny, to wstrzymanie prac, to, co się wydarzyło w Olsztynie, kwestia Haniebnego pisma Ministerstwa Kultury, które odmawia dofinansowania Muzeum Żołnierzy Wyklętych pod pretekstem, że nie ma potrzeby społecznej na takie muzeum, czy chociażby ostatnie wydarzenia w Wilnie, gdzie Powstanie Wileńskie mamy 70. rocznicę i brak obecności państwa polskiego na tych uroczystościach. Więc tych rzeczy jest bardzo dużo, więc kierujemy też dezyderat do pana premiera wyrażający oburzenie i zdziwienie, że polityka państwa zmierza do dalszego zaciemniania sprawy, dalszego odkładania kwestii upamiętnienia historii żołnierzy wyklętych. Tak wszystko, na to wszystko wskazuje. Szanowni Państwo, trzeba było dzisiaj by wysłuchać to, co powiedzieli przedstawiciele rodzin, jaki żal wyrażali, że czekali kilkadziesiąt lat za komuny i teraz czekali znowu ponad 20 lat i mają sytuację, gdzie nie wiedzą jeszcze, ile lat będą czekać na upamiętnienie w postaci właśnie pochówku godnego, panteonu żołnierzy wyklętych. Prowadzone prace przez profesora Szwagrzyka, który był bardzo dzisiaj mocno pochwalony przez wszystkie rodziny, były prowadzone profesjonalnie, zgodnie z prawem i wzywamy pana premiera Donalda Tuska, żeby spowodował odblokowanie tych haniebnych decyzji, nie zasłanianie się tutaj pionem prokuratorskim w IPN-ie. Wszystkie instrumenty są w rękach pana premiera Donalda Tuska. Niech pan premier nie ukrywa się, tylko odblokuje pracę zespołu pana profesora Szwagrzyka, który to zespół jest państwową, ciałem państwowym, profesjonalnym i pracującym zgodnie z przepisami prawa. Dalsze odkładanie tej kwestii rzuca ogromny cień na obecną rzeczywistość w Polsce, gdzie rodziny wyrażały wielkie zaniepokojenie, że chyba chodzi komuś o dalsze ukrycie tych wszystkich zbrodni i miejsc pochówku. Więcej nie ma powodu czekać i dlatego z takim dezyderatem też zwracamy się do pana premiera Donalda Tuska. Zresztą pan przedstawiciel, pan Tadeusz Płużański, przedstawiciel Fundacji Łączka, która to bierze przy tych pracach udział, doskonale wyczuwa opinie rodzin, które są ogromnie rozżalone i warto o tym tutaj dzisiaj wyraźnie powiedzieć.
Pan Tadeusz Płużański, Fundacja Łączka.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że zostałem zaproszony na posiedzenie Zespołu Parlamentarnego do Spraw Żołnierzy Wyklętych, że kwestia priorytetowa moim zdaniem, czyli ekshumację, identyfikację naszych żołnierzy wyklętych, niezłomnych została poruszona wreszcie na forum Sejmu. Szczególnie ważny był głos rodzin łączkowych rodzin, ludzi, którzy stracili kiedyś swoich bliskich, stracili ojców, dziadków, kuzynów. Oni dzisiaj byli obecni w polskim Sejmie i mogliśmy posłuchać, co mają do powiedzenia. Mogliśmy wsłuchać się w ich głos z jednej strony rodzin poszkodowanych przez system komunistyczny, z drugiej niestety poszkodowanych, jak się wydaje, przez również obecne władze, które, jak się wydaje, nie dochowują należytego porządku, żeby te sprawy dzisiaj wyjaśnić tak jak trzeba. Ja znam panią Zofię Pilecką-Optułowicz od wielu, wielu lat. Nasi ojcowie się znali bardzo dobrze. Mój tato był bliskim współpracownikiem rotmistrza Witolda Pileckiego i dzisiaj razem z panią Zofią Pilecką no, patrzymy z dużym niepokojem na to, co się dzieje, z niepokojem na to, dlaczego, i to jest podstawowe pytanie, dlaczego nie można dokonać rzeczy, wydawałoby się, prostej i podstawowej, czyli właśnie wydobyć z tych komunistycznych dołów śmierci naszych narodowych bohaterów. Drodzy Państwo, Łączka Powązek Wojskowych to jest miejsce święte. Tam leżą najlepsi synowie naszej ziemi, potraktowani w sposób barbarzyński przez komunistyczne władze, zamordowani w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej, następnie przewiezieni pod osłoną nocy i zrzuceni po prostu do bezimiennych dołów śmierci. To nie były pogrzeby, to nie były pochówki. Oni byli z dużej wysokości zrzucani do przygotowanych wcześniej dołów. I no, moim zdaniem sprawą skandaliczną jest to, że po ćwierć wieku III Rzeczpospolitej tych ludzi nie można z tej ziemi wydobyć. I gdy słyszę głos pana profesora Friszke, to nie wiem, co mam o tym sądzić. Prawda? Profesor Friszke mówi, że określa mianem wykopków sprawy ekshumacji naszych bohaterów. To jest przewodniczący Rady Instytutu Pamięci Narodowej. IPN przynajmniej do tej pory uznawał tę sprawę za priorytetową. Nie wiem, co się zmieniło w podejściu do tej kwestii, ale coś się musiało zmienić, skoro od prominentnej osoby z kręgów kierowniczych IPN-u słyszymy tego typu wypowiedzi. Ja tylko przypomnę Państwu no, jeden z najtragiczniejszych dni w historii współczesnej Polski, czyli 25 maja 1948 roku. Wtedy wyprowadzony z celi został rotmistrz Witold Pilecki, wyprowadzony na egzekucję. Zresztą tak na marginesie człowiek, który asystował przy tej egzekucji, jeszcze żyje. Nazywa się Ryszard Mońko, mieszka w Hrubieszowie. Sam się chwalił, że pobiera bardzo wysoką resortową emeryturę, ale to jest inna kwestia, to jest kwestia ścigania komunistycznych oprawców. Tutaj niestety też mamy dosyć duże zaległości jako państwo polskie. Nasz wymiar sprawiedliwości nie ogarnia, jak się wydaje, tych rzeczy, ale wróćmy na Rakowiecką owego 25 maja 1948. Rotmistrz Witold Pilecki prawdopodobnie już nie żył w momencie, kiedy ubecki oprawca strzelał mu w tył głowy. Ksiądz Jan Stępień widział tę scenę, jak dwóch oprawców prowadziło pod ręce Witolda Pileckiego. On nie dawał już żadnego znaku życia. Prawdopodobnie oprawcy komunistyczni zabili już trupa. I co się dalej stało z rotmistrzem Witoldem Pileckim? On został właśnie pod osłoną nocy wywieziony w nieznanym kierunku. Dziś wiemy, że to jest właśnie warszawska Łączka. Tam został zrzucony do takiego dołu, posypany ziemią. Bardzo możliwe, że dosypali jeszcze trochę wapna, żeby te szczątki się lepiej rozkładały. I na wiele lat, na cały okres PRL-u sprawa przestała istnieć. Prawda? Zabili człowieka, zabili pamięć o naszym bohaterze. I co się dzieje dzisiaj, drodzy Państwo? No, po 25 latach Witold Pilecki spoczywa nadal w takim dole śmierci. I my słyszymy ciągle, że są jakieś kłopoty formalne, że są różne gremia decyzyjne, które nie mogą się zgodzić co do tego, prawda, czy kopać, czy nie kopać. No drodzy Państwo, no to jest sprawa, jak mówiłem, priorytetowa. Tak jak Rakowiecka, to więzienie, prawda, ten areszt śledczy UB jest miejscem świętym, bo tam właśnie strzelali w głowę naszym bohaterom. Tak Łączka, miejsce ich ostatniego spoczynku, też jest takim świętym miejscem. Dziwi naprawdę stosunek władz III Rzeczpospolitej do naszych narodowych świętości. Ja się pytam publicznie, jak długo Zofia Pilecka-Optułowicz ma czekać na powrót swojego ojca, szczątków swojego ojca? My nie chcemy słyszeć, że jakieś formalności uniemożliwiają wydobycie tych ludzi z tych dołów. Rodziny łączkowe dzisiaj powiedziały jasno. Chcemy powrotu naszych bliskich, chcemy szybkiego powrotu naszych bliskich. My już nie mamy czasu, my czekaliśmy na to przez cały PRL, a także ćwierć wieku tej trzeciej Rzeczpospolitej. Mam nadzieję, że nasza konferencja dzisiejsza i spotkanie wcześniejsze przyczyni się do tego, że jednak władze państwowe, odpowiedzialne instytucje, czyli IPN, jak również Rada Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, a może pan premier Donald Tusk, do którego kierowany jest ten apel, że jednak nie będą patrzyli tylko w przyszłość, ale sięgną do naszej nie tak dalekiej historii, do naszych korzeni, do naszej historii, do naszej tożsamości i jednak dadzą zielone światło dla ekshumacji naszych narodowych bohaterów, że powstanie w końcu tam na tej Łączce, w tym miejscu świętym, panteon żołnierzy niezłomnych i będziemy mogli wreszcie tych ludzi, tak jak ludzi właśnie, pochować. Pochować w sposób godny, a szczególny, bo to są naprawdę osoby niebywałe. Jeśli spojrzymy na ich życiorysy, czy rotmistrza Pileckiego, czy generała Fieldorfa, czy zidentyfikowanych już Hieronima Dekutowskiego Zapory, czy Zygmunta Szendzielarza Łupaszki, to są wzory dla dzisiejszej młodzieży. My powinniśmy się uczyć na ich przykładzie. I że wszyscy Polacy wreszcie będą mogli oddać im należny hołd.
Szanowni Państwo, kończąc i podsumowując, mogę tylko w jakiś sposób potwierdzić, ale też i powtórzyć za moim przedmówcą. Odejmując okres PRL-u, już ponad, czy też ponad, czy nie ponad 25 lat wolnej Polski, no bo różnie ta data jest przez różnych liczona, oczekujemy na powrót naszych bohaterów. Była tu mowa o naszych korzeniach. No przecież te nasze korzenie sięgają tam, gdzie w ziemi głęboko, być może jeszcze nieodkryte, leżą kości naszych dziadów, tych, którzy walczyli o wolną Polskę. Obowiązkiem każdego państwa, i często widzimy to w postaci poczynań państw obcych gdzieś za granicą, jest dbanie o powrót. Każdy poległy żołnierz ma prawo do powrotu do swojej ojczyzny, do swojego grobu, do uczczenia. 25 lat, a my wciąż czekamy i wciąż musimy o tej sprawie dyskutować. Jest nam trochę i smutno, ale też jesteśmy głęboko oburzeni, tak? Bo wydawało nam się, że po tych pierwszych sukcesach, które pan profesor Szwagrzyk osiągnął, po odnalezieniu tak znakomitych postaci jak choćby Łupaszka, jak Stanisław Kasznica, jak major Zapora, że ten proces ruszy z kopyta. A tutaj dzieje się coś całkowicie odwrotnego.
My się z tym nie godzimy. My będziemy walczyć o to, żeby proces poszukiwań, identyfikacji żołnierzy wyklętych, zresztą wszystkich ofiar komunistycznego systemu, dopełnił się i to jak najszybciej.